Żyjący albo żywy skansen, nie wiem jak to poprawnie, dlatego, bo się tu żyje, mieszka się, tak.
Mieszka się. Tak.
Aktualnie żyje tu ośmioro dorosłych i pięcioro dzieci. I, i właściwie jakby główną, główny ten, ten skansen są te dwa budynki, to są domy przysłupowe i dalsze mini jakby budynki. I właściwie domy przysłupowe się buduje tutaj na północnych Czechach, w Polsce i w Niemczech.
Bogatynia też jest znana z domów przysłupowych.
Tak, tak, to, to jest ten rejon. Tak. I
Dużo się teraz odrestaurowuje. Dostajemy pieniądze z Unii Europejskiej na, na takie cele, nie?
ten dom ma przez dwieście lat, ale ten obok był tutaj dobudowany. Ten ma tylko piętnaście.
A ten wygląda starzej.
Paradoksalnie, ja wiem.
<laughs>
Paradoksalnie wygląda starzej, tak.
Tak.
I właściwie pan właściciel to kupił tutaj to miejsce za celem życia, nie za celem zakładania skansenu, ale tak się po prostu stało jakoś. A on to kupił na końcu dziewięćdziesiątych lat i żył tutaj po staremu, bo nie była tu ani elektryfikacja, ani woda. Teraz już jest, ale długo, długo prądu nie było i prano tutaj jeszcze w drewnianej pralce nawet do roku do dwa tysiące czternastego, czyli całkiem niedawno.
Oj, tak, tak.
I urodziły się tu dwójka dzieci. Ta jedna z córek tu żyje teraz z powrotem, ona ma dwadzieścia jeden lat i żyje się w tej prawej części tego domu, to jest żyjąca część, lewa jest udostępniona właśnie turystom i tam jest takie muzeum wiejskie, do którego pan można, może wejść tutaj przez tą stodołę, na górę, przez ten mostek, tam jest trzypiętrowe muzeum i z powrotem.
Świetnie.
Przez tą stodołę, gdzie są różne takie te sprzęty, yy,
Zabytkowe, stare,
takie te stare te rolnicze, które używamy albo używamy.
rolnicze.
Używamy, bo mamy konie, którymi się pracuje jeszcze w polu. No i właściwie teraz ten, ten czas już jakoś się posunął. Wciąż żyjemy w tym, w tym duchu skansenowskim, w takim bardziej jakby z tą naturą i tak ekologicznie, bym powiedziała.
W zgodzie z naturą, tak.
Tak. I e, mm, jak mówiłam, żyje nas tutaj więcej. My już mamy swój domek tutaj zbudowany, potem dalsze dwie panie żyją w dalszych miejscach, po prostu tutaj w terenie skansenu. I razem stajemy, staramy się tutaj utrzymywać to miejsce. I jedna z naszych głównych czynności jest nie tylko jakby latem właśnie przyjmujemy właśnie turystów, ale robimy różne warsztaty, rzemiosła tradycyjne dla dzieci, różne po prostu grupy zorganizowane tu przychodzą i my ich oprowadzamy i właśnie mamy taki...
Czy macie jakieś swoje wyroby y, takie y, rolnicze, czyli owoce jakieś w sokach, czy, czy, czy miody?
No, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
<laughs> Miody na jesień są, są.
Tak.
Jeśli mamy jakieś Bo tu my dużo gospodarujemy właśnie te owoce i warzywa, głównie warzywa, ale dla własnego użycia, ale o ile mamy jakieś coś na więcej, to potem sprzedajemy.
Przetwory. Tak. Nadwyżki.
W tej chwili nie jest.